Witajcie, ja nazywam się Ryszard Kowalak i dziś zrecenzuję dla Was serwis gwarancyjny LEGO. Jakiś czas temu zakupiłem zestaw 9564 z serii Ninjago. W środku znalazłem standardowo postać, 3 bronie, spinner, nakładkę na spinner i 5 kart. Tak właściwie to 4, bo piątej w zestawie nie było. Dlatego też przy okazji reklamowania zestawu Iron Man postanowiłem wspomnieć o braku owej karty. W odpowiedzi dostałem informację, że karta wraz z upominkiem została wysłana z magazynu w Danii. Tak oto trafiła do mnie ta koperta. Jak widzicie, jej grubość wskazuje na to, że jest tam coś znacznie więcej niż tylko karta. Zajrzyjmy do środka. Tam, tam, taram, tam, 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 taram, tam, tam, tam. Tak jest. Jest to plik wszystkich 5 kart do gry oraz brelok Lego Ninjago. Cóż, przed nami kolejna paczka od Lego. Zapewne możemy się w niej spodziewać nowych polibagów Ironmana, które otrzymałem w ramach reklamacji. Informacja od Lego Shop at Home. Worki z powietrzem oraz dwa nowe polibagi Iron Man. Czy wy widzicie to samo co ja? Złożyłem reklamację, wysłałem im polibagi do reklamacji, a otrzymałem po raz kolejny wadliwy nadruk. Tak. A w drugim przypadku jest dokładnie to samo.
No i kolejna przesyłka od Lego. W niej powinna się znaleźć jedna główka i jedne nóżki do naszego Ironmana, ponieważ jak pewnie pamiętacie, dwa polibagi wysłałem w całości i miałem otrzymać w całości dwa nowe bez wady. I wysłałem także oddzielnie jedne nóżki, oddzielnie jedną główkę i również miałem otrzymać nowe bez wady. W pierwszym przypadku się to troszeczkę nie udało i polibagi nadal są wadliwe, ale istnieje szansa, że tutaj będzie lepiej, przynajmniej mam taką nadzieję. Spójrzmy, jak to wygląda. Jest wada, czy też wady nie ma. Kolejna paczka od Lego związana z reklamacją Ironmana. Jedyna paczka, która ma przynieść nam naprawdę pozytywne wieści. Tak właściwie jedyny pozytywny aspekt tej całej sytuacji. Zostałem bowiem zapytany, w jaki sposób mogliby mi zrekompensować fakt, że wydałem 16,80 na wysyłkę Ironmanów do Anglii i pofatygowałem się na pocztę. Zaproponowali mi dwie opcje. Oddają mi 16,50 na konto, albo wysyłają mi produkt ze sklepu do wartości 25 zł. Jak się pewnie domyślacie, wybrałem drugą opcję i jak się pewnie domyślacie, wcale nie zaproponowałem zestawu, który tak łatwo w Polsce dostać. Zajrzyjmy do środka. A oto i nasze perełki. Pierwszy z nich to tegoroczny Summer Set. To jest zestaw ekskluzywny, który możemy kupić za 20 zł na stronie Lego i tylko na stronie Lego oraz w firmowych sklepach Lego, czyli takich, w których sprzedają tylko klocki Lego i których właścicielami jest właśnie sama marka Lego. A przypomnijmy, żadnego takiego sklepu w Polsce nie ma, więc zestaw praktycznie w Polsce nie do dostania i posiada naprawdę fajne, ciekawe elementy. Drugi natomiast to Zestaw z linii Super Heroes to już jest typowy polybag, chociaż troszeczkę inaczej zapakowany i mogliśmy go dostać, jeżeli w czerwcu kupiliśmy klocki również na stronie Lego za co najmniej 200 zł. Nie było i nie będzie innego sposobu, aby dostać ten polybag. I co ważne, polybag zawiera co prawda tylko 4 elementy, tylko tą jedną figurkę, figurkę w postaci Jor-El, ojca Supermana, ale ta figurka nie występuje w żadnym innym zestawie, więc tak naprawdę nie jest to tylko unikalny zestaw, jest to także niesamowicie unikalna figurka, którą na Allegro możemy dostać najtaniej za 40 zł. Mija tydzień i kolejna, piąta już przesyłka, licząc listy, od Customer Service. Sprawdźmy, co się w niej znajduje. Cóż, miałem dostać kolejne dwa polybagi Ironmana, tym bardziej z prawidłowymi klockami. Już sprawdziłem przez okienka z tyłu i rzeczywiście główki są prawidłowe. A tu okazuje się, że nie dostałem dwóch zestawów, lecz zestawy trzy, chociaż trzeci akurat posiada nieprawidłową główkę. Sam się już w tym powoli gubię. Podsumowując, tak oto wygląda ostateczny bilans mojej przygody z Lego Customer Service, z serwisem gwarancyjnym Lego. O ile sprawa reklamacji zestawu Ninjago nie okazała się zbyt spektakularna, to reklamacja trzech wadliwych polybagów Ironmana przyniosła dość ciekawe efekty. Tak oto na moim stole leży 6 polybagów, tylko jeden jest tym konkretnym egzemplarzem, który ja kupiłem w gazecie, a połowa z nich, jeśli nie 4 na 6, w zależności jak liczyć, posiada wadliwe elementy. Ponadto mamy tutaj także dwa wspaniałe zestawy, które są efektem wydania 16 zł 80 groszy na wysyłkę polybagów do Anglii. Jeżeli możemy z tej sytuacji wysnuć jakiś wniosek, to tylko taki, że znalezienie w zestawie Lego wadliwego elementu wcale nie musi być złą wiadomością. Niemniej mam nadzieję, że na więcej wadliwych elementów już nie trafię i mam nadzieję, że na wadliwe elementy nie traficie również i wy. A jeśli traficie, nie zapomnijcie o Customer Service. To było na tyle na dzisiaj. Widzimy się w następnym materiale, a do tego czasu trzymajcie się.